Jest tylko jeden sposób na to, żeby twoje grzechy nie zostały ujawnione. Zapraszam. Dzisiaj Jezus mówi: nie ma niczego tak ukrytego, co by nie stało się jawne, ani tak tajnego, co by nie stało się dostępne poznaniu i nie wyszło na jaw. Z Ewangelii według świętego Łukasza, ósmy rozdział, dziewiętnasty werset. I to, i to są słowa, od których ja dostaję dreszczy, bo to znaczy, że każdy czyn człowieka zostaje zapamiętany, nie da się już go wymazać po tym, jak został popełniony. Dobry i zły, każdy. Jakby tego było mało, na potwierdzenie tych słów w Apokalipsie świętego Jana, w objawieniu czytamy: Zobaczyłem umarłych, wielkich i małych, stojących przed tronem. Otwarte zostały księgi i jeszcze inna księga została otwarta, księga życia. Osądzeni zostali zmarli na podstawie ich czynów, według tego, co było zapisane w tych księgach. Dwudziesty rozdział, dwunasty werset Apokalipsy. To nie są żarty, to są sprawy życia i śmierci i to są sprawy, o których trzeba pamiętać. I chcę dzisiaj powiedzieć o tym, nie z jakiegoś szczególnego powodu, bo oczywiście pierwsze skojarzenie, które moje osobiste z tym słowem, kiedy je przeczytałem, było takie: aha, to jest o tych pedofilach w kościele. Nie, to jest o tobie, to jest o mnie, to jest o każdym człowieku, bez wyjątku, na każdym człowieku na ziemi. E, wszystkie nasze czyny są zapisane w księdze. Wszystkie nasze czyny są widoczne przed Bogiem. I chcę ci powiedzieć coś, co dla jednych jest absolutnie oczywiste, a co drudzy zapomnieli. A chyba nie odważyłbym się w ogóle o tym mówić, gdyby to nie była prawda. Mianowicie taka: jedyny sposób na to, żeby twoje grzechy nie stały się jawne, żeby twoje grzechy nie szły za tobą, żeby twoje grzechy nie pociągnęły cię w dół, jest tych grzechów wyznanie.
Wyznanie przed Bogiem, wyznanie przed Jezusem, ponieważ mamy nareszcie w Jezusie Chrystusie odpuszczenie naszych grzechów. I to jest właśnie ta rzecz, którą chcę Ci dzisiaj przypomnieć. Tak, wszystkie nasze grzechy, wszystkie nasze czyny są zapisane w księdze. Oprócz tych, które zostały wyznane, wszystkie grzechy, które zostały wyznane i zostały przebaczone przez Boga, te są wymazane z pamięci Boga. Nie ma ich, ponieważ są obmyte krwią Jezusa Chrystusa, ponieważ są przybite do krzyża, ponieważ nie mają już teraz żadnej mocy nad, nade mną i nad tobą. Ludzka sprawiedliwość krzyczy i mówi, to jest nie fair. Ale Boża sprawiedliwość mówi, po to posłałem Jezusa, mojego Syna, żeby obmył, uwolnił cię, obmył swoją krwią i uwolnił cię od twoich grzechów ostatecznie, a ja tych grzechów, twoich czynów skrwawionych jak, jak, jak krwawa szmata, nie pamiętam. Nie, Bóg ma amnezję, zapomina o tych wyznanych przed Nim sprawach. Jasne, jest coś takiego jak konsekwencje grzechów i one wymagają naprawienia. To się nazywa zadośćuczynienie. Ukradłeś, oddaj. Skrzywdziłeś, napraw twoją winę. To jest, to jest również wymaganie Boże. Ale sam twój grzech, szczerze żałowany, szczerze wyznany Jezusowi Chrystusowi, zostaje odpuszczony. I mamy ten wielki przywilej, my jako katolicy, że kiedy idziesz do spowiedzi i wyznajesz w spowiedzi twoje grzechy, to słyszysz słowa nie księdza, ksiądz je wypowiada, ale to są słowa Boże. Twoje grzechy są odpuszczone. I może się wydawać, że to ksiądz odpuszcza grzechy. Ksiądz w tym momencie tylko wypowiada słowa Jezusa. Idź, twoje grzechy są odpuszczone, twoja wina jest zmazana. I teraz napraw winę, którą popełniłeś, ale grzechy twoje są zmazane. I z tym cię dzisiaj zostawiam, z tą dobrą nowiną, ale bardzo poważną. Dobrą, ale bardzo poważną. Jest doskonały czas na to, żeby właśnie zrobić remanent, zrobić przegląd swojego sumienia. Zobacz, co tam zalega. Wyznaj twoje grzechy. Idź, wyspowiadaj się. Idź, wyznaj Bogu twoje grzechy. Wszystkie będą wymazane i nie będą ujawnione. A nawet jeśli ludzie wyciągną kiedyś jakieś twoje brudy, to ty wiesz, że przed Bogiem jesteś już wolny od tych grzechów.
Życia wolnego od grzechu Ci życzę, radosnego, wolnego od kajdanów zła, ciemności, grzechu dnia Ci życzę. I z tym Cię zostawiam. Ale jeszcze się pomodlimy i zostawię Ci na koniec psalm. Panie Jezu Chryste, dzisiaj staję przed Tobą w całej prawdzie, którą i tak znasz. Znasz mnie lepiej niż ja sam. Znasz wszystkie moje czyny, znasz wszystko, co robię, kiedy wstaję, kiedy się kładę, co myślę, co zamierzam zrobić. To wszystko, Panie, jest przed Tobą. I nawet jeśli ja zapominam zła, które popełniłem, to ono trwa, dopóki nie jest wyznane. Dlatego, Jezu, ja dzisiaj staję w, w pełnej prawdzie o sobie, wyznając Tobie wszystkie moje ciemności, wszystkie moje sprawki i prosząc Ciebie o przebaczenie, wierząc w to, że właśnie w Tobie mam przebaczenie grzechów, że Twoja krew przelana na, na krzyżu obmyła mnie z moich grzechów, a Twoje zmartwychwstanie sprawiło, że ja mogę być wolny od śmierci. Dzięki Ci, Jezu, za Twoją ofiarę, dzięki Ci, Jezu, za Twoją miłość, za to, że Ty się nie męczysz nigdy przebaczaniem grzechów. Dzięki Ci, Panie, za to, że przychodzisz jako Bóg przebaczający, jako Bóg uwalniający od grzechu. Amen. Psalm sto trzydziesty dziewiąty Ci zostawiam. Wczoraj, znaczy ja nagrywam to w poniedziałek, a wczoraj w niedzielę wrzuciłem na kanał filmik e, właśnie o tym, jak modlić się psalmem. E, musiało minąć sto odcinków, żeby to zrobić, więc jest już zrobione. E, zaraz wyświetli się okienko, w którym e, zobaczysz sobie link do tego właśnie filmiku. Także jeżeli jeszcze nie wiesz, jak się modlić psalmem, tam właśnie to zobaczysz, więc już nie muszę tego tłumaczyć. Do zobaczenia jutro. Z Bogiem.